Dzień dobry moi drodzy, przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym nagraniem, żeby pokazać Wam też z kolejnej strony dynamikę też osoby z klinicznym N P D. Taką osobę też będę dzisiaj opisywać i również osoby, która gdzieś jest na spektrum people pleasera, zadowalacza i co tutaj mam na myśli, będę się do tego odnosić w dalszej części nagrania, także zapraszam. Często, kiedy tak jesteśmy w relacji z osobą narcystyczną, to wierzymy, że możemy polegać na tej osobie, kochamy tę osobę, cokolwiek to oczywiście dla Ciebie znaczy, ufamy jej. I wszystko to często po to, żeby potem przekonać się, jak bardzo ta osoba nas zawiodła. Osoba z klinicznym N P D wiedzie bardzo um, nieprzewidywalny tryb życia i to naprawdę w większości aspektów, jakie mogłabym wymienić, pracę, znajomych, przyjaciół, rodzinę, hobby i tak dalej, i tak dalej, jest bardzo zmienna w tym wszystkim, niepewna, wiedzie też często ryzykowne życie z wielu powodów. I a propos też tego, kiedy ja wracałam do siebie i też pytałam um, moich znajomych, przyjaciół, jak oni postrzegali też moją relację, ponieważ ja się upewniałam, czy naprawdę pewne rzeczy te osoby też widziały, czy dostrzegały je. I jedną z takich e, opinii, zdań, którą pamiętam do dzisiaj, usłyszałam od e, pewnej znajomej a propos e, osoby właśnie, e, z którą byłam, że po tej osobie nie można było tak naprawdę niczego przewidzieć. Ta osoba była tak przewidywalna, że nie wiadomo było, jak się zachowa w danej chwili. I dla mnie to było zaskakujące nadal, tak, że nie wiadomo było naprawdę, co ta osoba zrobi. I to było też właśnie przerażające od tak wybuchów złości, poprzez agresję i tak dalej, tak, czyli idealizacja, dewaluacja. Nie wiadomo było, kiedy też to nastąpi. Dlatego też osoba narcyz-, narcystyczna zmienia miejsca zamieszkania, ale z zupełnie na przykład innego powodu niż powiedzmy osoba zależna czy borderline, tak? Tam jest zupełnie inny powód tego. Zmienia pracę, zawody, bardzo często oczywiście partnerów, jest skłonna do konfliktów, bardzo często Tak, wywołuje je, dewaluując oczywiście Ciebie. Szybko się nudzi. Osoby z klinicznym N P D nie znoszą nudy. Im bardziej zdrowsza, dojrzalsza osoba, tym również um, znosi nudę. Co to powoduje też w tobie, kiedy żyjesz z osobą narcystyczną X, X lat? Żyjesz w ciągłym lęku i napięciu, bo nie wiesz, co się stanie. Kompletnie. I tutaj mówię o klinicznym N P D, nie o borderline, które jest też e, opisywane jako nieudany e, narcyz. Wyłącznie o klinicznym N P D. Dla osób narcystycznych jesteś wyłącznie przedmiotem, obiektem, który daje im to, czego na dany moment potrzebują, czyli jesteś e, supplyem. Jeżeli jest dla nich uwaga e, i inne rzeczy, to, to dla nich to się liczy. Um, dlatego ta osoba nie ma potrzeby i to pamiętajcie, ja mówię, dotyczy obu płci, ale po prostu używam e, jednej, bo jest tak prościej. Nie ma zamiaru zastanawiać się nad Twoimi mm, potrzebami, życzeniami, planami. Nie słucha tego. Nie jest to dla niej istotne. Ignoruje to, tak, bo, bo nie o Ciebie tutaj w tym wszystkim chodzi. Osoby też te świetnie naśladują emocje. Genialnie. Dlaczego? No bo jeżeli właśnie między innymi potrzebują, sprawdzają Ciebie, czy jesteś dobrym źródłem supply'a, no to jakoś zachęcić Ciebie, pokazać, że są one tą osobą, na którą czekałeś, czekałaś odpowiednie, tylko po to, żeby potem Ciebie odrzucić. Ta osoba też nie ma zahamowań, żeby kłamać, żeby mówić tobie półprawdy, mijać się często z prawdą, bo um, jej celem jest uzyskanie uwagi i zrobi wszystko, żeby to osiągnąć. Um, Nie liczą się tutaj koszty. Osoba też narcystyczna jest z jednej strony sadystyczna, a z drugiej też masochistyczna. Karając ciebie, karze też tak naprawdę siebie. I dlaczego też robi to? Żeby utrzymać cały czas dystans emocjonalny. I to również widać bardzo na terapii i myślę, że też chcę nagrać takie wideo osoba narcystyczna na terapii.
Osoba narcystyczna atakuje inne osoby, zwłaszcza takie, które brały ją za pewnik. Na przykład właśnie, że możesz na niej polegać i to jest oczywiście też właśnie możliwe do uzyskania. Karze też osoby, które nie widzą jej cudowności, wspaniałości, oryginalności. Te osoby również są karane za to, że tego nie dostrzegły. Um, idąc dalej, opisując między innymi to, na co zwraca też uwagę osoba narcystyczna, czy istnieje jakiś stabilny, określony profil osób, które wybiera osoba narcystyczna? Nie. Nie, nie istnieje taki profil. Jasne, że empatia, delikatność, wrażliwość, zdolność tak, um, troszczenia się, okazywania miłości i tak dalej jest na plus, jednak um, nie, nie ma określonego profilu um, takich osób. I też, co ważne, kiedyś spotykając osobę właśnie z klinicznym N P D, um, usłyszałam od tej osoby um, takie zdanie, że ta osoba nie pomyliła się co do tego, że wyczuła u mnie empatię, którą między innymi może wykorzystać. To było bardzo otwarte powiedzenie tego i ta osoba była, pokazywała też swoje zadowolenie z tego, że mm, oczywiście miała rację. Także moi drodzy, oni czują to, pomimo tego, że mają właśnie refleksyjny i poznawczy aspekt empatii, to jak najbardziej to wyczuwają, wiedzą, co mogą, gdzie mogą to uzyskać, e, skanując oczywiście tak nas. Ale też wracając między innymi właśnie do tego, co powiedziałam i biorąc teraz przykład e, klasycznego e, narcyza. Mm, klasyczny narcyz gardzi jakąkolwiek, jakąkolwiek słabością, delikatnością i tymi cechami, które wymieniłam. Ta osoba gardzi takimi osobami i wręcz uważa, że zasługują one na to, za to na karę i nie ma z tym żadnych problemów i karzą nas za słabość, za to, że na przykład płaczemy. Ja w swojej relacji byłam na przykład karana za to, że okazywałam łzy i tutaj i werbalnie, tak, i w różny sposób, ponieważ uważają, że zasługujemy na tę przemoc. Tak, oczywiście nie będę wchodzić tutaj w dalszy proces, dlaczego tak się też dzieje. Dlatego dla osoby z klinicznym N P D płeć, status, poglądy Nie mają znaczenia, dopóki otrzymują oni narcystyczne supply. A będąc people pleaserem, czyli stosując jeden z mechanizmów radzenia sobie, zadowalania innych osób, um, uczysz się, nauczono ciebie od najmłodszych lat, że to, co jest złe dla ciebie, jest świetną rzeczą dla innych. E, czyli tak, zaspokajasz potrzeby innych osób, stawiasz je na pierwszym miejscu i e, to, co jest dobre dla innych, e, liczy się tak najbardziej. Ty nie liczysz się w ogóle albo e, trochę. Czyli na przykład e, przewidujesz myśli innych osób, czytasz, czytasz w myślach innych osób, wiesz szybciej niż wie ta osoba, żeby zaspokoić również jej potrzeby, co często w dzieciństwie na przykład wiązało się z karą, więc lepiej było przewidywać potrzeby twojego opiekuna, rodzica, ktokolwiek pełnił tę rolę. Było to po prostu przetrwanie, mechanizm radzenia sobie, tak? Przetrwania. Z czym to też się wiąże? Co pokazuje? Że jesteś też odłączony od siebie. Z czym to też, z jakimi objawami, objawami się też to wiąże? Często z atakami paniki, z nadpobudliwością, z odrętwieniem, zamrożeniem, zamarciem, z nie, <laughs> zabrakło mi słowa, bezsennością, flashbackami, natrętnymi myślami, samobójczymi myślami, psychosomatyką, depresją i możesz też doświadczać nadmiernego toksycznego wstydu, nadmiernego poczucia winy, lękowości. I to wszystko wiąże się między innymi z tą, kiedy, z tym, kiedy jesteśmy właśnie w relacji z osobą narcystyczną. I e, podświadomie możesz czuć, że jesteś odłączony od siebie, e, że nie ma tego połączenia, zerwana jest e, relacja ze sobą, e, ponieważ nauczyłeś się, że było to najlepsze rozwiązanie, a bycie sobą było i jest nadal zbyt bolesne.
I dlatego między innymi skupiasz się na zaspokojeniu potrzeb innych i porzucasz siebie. Kolejny i kolejny raz. Dlatego robisz, spełniasz życzenia, potrzeby osoby narcystycznej, ale oczywiście nie tylko. Innych osób też nie masz z tym problemu, robisz to wszystko dla innych. Nie jesteś, możesz nie być zainteresowany niczym innym. Nie widzisz swojej przyszłości, czujesz bezsilność, bezradność, nie interesuje cię relacja z nikim innym, życie seksualne, odpuszczasz empatię, nie masz ochoty na tworzenie intymności ani bliskich relacji. Czujesz czasami też wrogość, która jest niewyrażona. I co też często pomaga nam, moi drodzy, kiedy jesteśmy people pleaserami w wyjściu z tej sytuacji. Może też powiem, co mi pomogło i co też pomaga innym osobom, z którymi pracuję. Mi pomogło też w moich terapiach opowiedzenie rzeczy przy świadku, w kontrolowanej atmosferze, w bezpiecznej atmosferze, rzeczy, których nigdy nie mogłam powiedzieć nikomu z różnych względów, gdzie były przekroczone moje granice, od seksualnych po emocjonalne i po wiele, wiele innych rzeczy. Tak, to bardzo mi pomogło w poradzeniu sobie z pewnymi, z pewnymi rzeczami i w przypomnieniu sobie, kim jestem, kim jesteśmy, bo to umożliwia nam ponowny kontakt ze sobą i przy, tworzenie przywiązania bezpiecznego ze swoją dziewczynką, chłopczykiem, ze sobą i, i życie w autentyczności. I dlatego mm, ja obiecałam swojej dziewczynce, że nie odpuszczę tej autentyczności. Nieraz płaciłam za to wysoką cenę i byłam tego jak najbardziej świadoma. I często płacę ten, tę cenę za wolność. I, i dla mnie to jest bezcenne. Wolność, autentyczność, ponieważ wiem, z czym to się wiąże, kiedy nie ma przywiązania i autentyczności.
integracji najważniejszych rzeczy w naszym życiu. Także to jest klucz do tego, żeby te objawy, które choćby wymieniłam, stany, których doświadczamy, minęły. Dziękuję Wam bardzo za, za uwagę, za wszelkie komentarze, za maile, wszelkie informacje o współpracy ze mną umieszczam zawsze pod każdym nagraniem, także zapraszam serdecznie. Życzę Wam dobrego dnia i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.